Majdany i zlokalizowana tam ekologiczna bomba po raz kolejny dają o sobie znać. Pożar toksycznych materiałów gasiło ponad 20 zastępów straży pożarnej i około 100 strażaków. Nad miastem unosiły się kłęby czarnego dymu, a na terenie składowiska szalał ogień i dochodziło do wybuchów. Na chwilę obecną nie wiadomo, co było przyczyną pojawienia się ognia. Okoliczności pożaru ustalać będą biegli z zakresu pożarnictwa.
O godzinie 14:15 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze składowiska w miejscowości Majdany. Na miejsce zostały zadysponowane siły i środki z powiatu kutnowskiego. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pożar jest mocno rozwinięty. Pożarem około jest objęte powierzchnia około 70 na 100 metrów. Przystąpiliśmy do działań gaśniczych. Dodatkowo zadysponowaliśmy siły i środki z ościennych powiatów, z powiatu łęczyckiego i poddębickiego. Siły i środki do nas przyjechały, pożar został opanowany, zlokalizowany. Na obecną chwilę trwa dogaszanie.
Czy wiemy, gdzie leży źródło samego pożaru? Co nim mogło być?
Przyczyny pożaru, źródło pożaru będzie jeszcze ustalane. Na obecną chwilę paliły się zbiorniki z płynami palnymi.
A czy jest pan w stanie powiedzieć, czy na przykład takie konsekwencje jak wyłączenie prądu w okolicznych budynkach to jest konsekwencja właśnie tych wydarzeń, czy no nie ma to nic wspólnego z tym, co się tutaj dzieje?
Wyłączenie prądu związane jest z tym pożarem, w związku dlatego, że podawaliśmy prądy gaśnicze blisko linii energetycznej.
Czy na terenie miejsca, gdzie nastąpił pożar, znajdowały się jakieś osoby?
Kiedy siły i środki przyjechały Państwowej Straży Pożarnej, nikogo na miejscu nie zastaliśmy.
Jestem mieszkańcem, 500 metrów mieszkam dalej, proszę pani. Przecież to się pali już, nie wiem, trzeci, czwarty raz. Nikt sobie z tym nie zdaje żadnych... Nikt w tym kierunku nic nie robi. Po prostu pali się, zamykają i tak jest co roku. Może nie co roku, bo ostatni raz, nie wiem, paliło się 2 czy 3 lata temu. Smród niemiłosierny, zbiorniki, które ociekają tym syfem, stoją 2 metry od ogrodzenia, przy samej drodze jezdnej. Przecież to wystarczy rzucić niedopałek papierosa i to się z tym pali. Nikt tego nie uprząta, nawet chociażby dalej odsunąć te pojemniki od drogi. W lato, jeżeli jest wiatr w stronę tam naszych zabudowań, w stronę dalej Raszewskiej, to po prostu nie do wytrzymania smród. Tu leją jakieś niby takie jakieś preparaty, które teoretycznie mają zakłócać to, bo czuć to jakieś takie troszeczkę te zapachy ala jakieś tam, jak jakieś tanie perfumy, ale to nic nie daje. To już nie chodzi o to, to chodzi o to, co tu wsiąka w ziemię, proszę pani. Tam dalej proszę tylko spojrzeć, tam takie duże topoliny dalej stoją, one już schną. One już schną od czego schną? Schną od tego syfu, które się tu znajduje. Tylko i wyłącznie.